Dziś wtorek, 21 stycznia Ewangelia Marka, drugi rozdział, wiersz od 23 do 28. Patrz, czemu oni czynią w szabat to, czego nie wolno. Oczywiście pytanie skierowane do Pana Jezusa w odniesieniu do Jego uczniów, którzy łuskają kłosy. Bardzo ciekawe stwierdzenie, pytanie faryzeuszy, ale oczywiście. Jak sama nazwa wskazuje, bardzo faryzejskie. Czy wolno? Dlaczego to czynią? Popatrzcie, że to jest takie pytanie, które wyraźnie jest oskarżające. Pytanie, w którym już jest jakaś teza: gdy człowiek otrzymuje od Jezusa nowe oczy, to zaczyna na pewne rzeczywistości patrzeć. Inaczej, faryzeusze tych nowych spojrzeń jeszcze w sobie nie noszą. Niektórzy z nich później gdzieś się nawracają, a niektórzy pozostają w swoich starych schematach myślenia. To żniwo, które tutaj zostaje przywołane przez faryzeuszy, oczywiście nie powinno być wykonywane w Szabat, ale każdy rozumie, że odpoczynek Szabatu jest po to, by nie wykonywać ciężkich prac. Ale teraz to, co dotyczyło żniwa, zostaje jakby w takiej miniaturze przedstawione, że również nie powinno być wykonywane. Tutaj chodzi o łuskanie kłosów, a więc można by powiedzieć, że to, co jest rzeczywiście kwintesencją tego przykazania, zostaje przez uczniów zachowane, a tu zostaje tylko pokazane w jakiejś bardzo małej skali, ale także to nie odpowiada Faryzeuszom. Natomiast Jezus mówi o pewnej wolności, która jest konieczna w człowieku, ponieważ ta wolność jest połączona z miłością. Jeżeli człowiek jest głodny, jeżeli wymaga jakiejś interwencji, to spoczynek szabatu może być przekroczony, bo wyższe są wartości dotyczące człowieka, aniżeli ramy samego prawa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.